Święta już za pasem, więc postanowiłem przygotować dla Was taką bardzo prostą kartkę świąteczną. Kartka jest rzeczywiście prosta, do tego, żeby ją zrobić, potrzeba naprawdę kilku elementów i odrobinę wiedzy. Tę wiedzę właściwie za chwilę Wam przekażę. Jeżeli chodzi o elementy składowe, to jest to po pierwsze font, a po drugie to są takie gwiazdki, które ściągnąłem sobie z Freepika. Jedno i drugie wrzucam w opisie do tego materiału. Tutaj dodatkowo jeszcze przygotowałem sobie kwadrat z kolorem tego tła i to jest właściwie wszystko, czego tutaj potrzebujemy. Więc usunę to, co tutaj mam i zaczniemy od początku. Zaczniemy od tego, że wezmę, wezmę sobie narzędzie prostokąta, włączę przyciąganie do brzegów strony i kiedy sobie najadę do lewego górnego rogu, pojawi nam się taki X i będziemy mogli tutaj sobie wrzucić prostokąt. Prostokąt jest biały na białym tle, więc nie widać tego koloru, ale wystarczy teraz, że wezmę sobie narzędzie zakraplacza, najadę tutaj na ten kolor, pobiorę go, no i już mamy naszą bazę. Teraz będziemy wrzucać sobie ten napis na środek, ale będziemy go jeszcze potrzebować, więc ja po prostu zrobię kontrol D, zduplikuję go, zmienię mu kolor na biały. No i teraz użyję sobie tego widoku wyrównania i rozmieszczenia, tutaj względem strony, no i umieszczę to sobie zupełnie na środku. Teraz, kiedy już to mamy, będziemy sobie natryskiwać tutaj gwiazdki. Do natryskiwania służy to narzędzie, które nazywa się narzędziem natryskowym właśnie. Aby ono zadziałało, musimy najpierw zaznaczyć elementy, które chcemy. Jeżeli zaznaczyłbym tutaj to wszystko, to natryskiwałby mi się też ten, ten prostokąt, który mamy pod spodem, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby to były tylko te gwiazdki, więc zaznaczamy je sobie. Wchodzimy tutaj w to narzędzie, no i mamy tutaj kilka różnych opcji. Na chwilę tutaj zmienię skalę na sto procent, żeby pokazać, do czego służy ten parametr. Tutaj tych parametrów mamy kilka. Pierwszy polega na tym, że tutaj możemy sobie natryskiwać kopie, czyli jeżeli sobie tworzymy w ten sposób obiekty, to to są kopie tych obiektów tutaj. Jeżeli byśmy wzięli inny tryb, to, czyli natryskiwanie klonów, to tworzyłyby nam się klony, ale tym razem ja chcę kopię. Tutaj jest jeszcze inna opcja, ale w tym momencie akurat nie będzie ona miała zastosowania, więc trzymamy się tworzenia kopii. No i jak widzieliście, jeżeli zrobię w ten sposób po prostu, czyli sobie zacznę przeciągać to narzędzie, no to będziemy te gwiazdki mieli nałożone jedne na drugie, wszystkie są tego samego rozmiaru, więc tutaj trzeba coś sobie pomóc. To narzędzie właśnie w tym jednym z tych trybów, o których powiedziałem, ma naprawdę świetne, takie świetne narzędzie dodatkowe, mianowicie to zapobieganie nakładaniu się obiektów. Kiedy klikniemy sobie tę ikonkę, to nagle Inkscape będzie sprawdzał, czy przypadkiem obiekt, który chcę postawić, nie będzie postawiony już na innym obiekcie. Dzięki temu, kiedy to zrobimy, no to te śnieżynki przestaną nam się nakładać i to już będzie wyglądało znacznie lepiej. Natomiast one wszystkie są tego samego rozmiaru, no i to jest dość nudne, więc ja wycofam zmiany kontrol Z. No i teraz dodam ten parametr, który na początku zredukowałem do zera, piszemy tutaj sto. Dzięki temu, że użyjemy stu, to jest w ogóle maksymalna wartość, jaką mamy, no to znaczy, że sto procent w jedną i w drugą stronę te obiekty będą mogły się powiększyć. To znaczy, że nasze gwiazdki będą mogły być dwa razy większe albo w ogóle będą mogły być takie totalnie bardzo malutkie. I teraz, kiedy sobie będziemy stawiać te nasze obiekty, to już będzie znacznie lepiej.
Co więcej, jeżeli na, na takim już na, na zapełnionym obszarze, jeżeli najadę tutaj sobie naszym sprayem i zacznę tutaj klikać, to Inkscape będzie szukał cały czas takich mniejszych obszarów pomiędzy i będzie tam również umieszczał dodatkowe obiekty. Natomiast jak być może zwróciliście uwagę, jak natryskiwałem, czy jak pokazywałem wam tą pierwszą kartkę, no to tutaj ten natrysk nie był w ogóle na całości, nie był tutaj w ogóle poza tym obszarem, nie był na literach, był tylko na wybranym przez nas obiekcie. No i tutaj mamy kolejne dwie, dwie funkcje, które również są super, więc ja znowu wycofam zmiany, bo będziemy to robić od nowa. Tutaj mamy takie dwie ikonki. Pierwsza to jest rysowanie po widocznych obszarach, a drugi to jest po przezroczystych. Przezroczyste to są te rzeczy tutaj, na których nie ma żadnego obiektu. Te, które mają jakiś obszar, to jest to tutaj. Więc po pierwsze wyłączę malowanie na obszarach przezroczystych, a może inaczej. Zostawimy tylko na przezroczystych i teraz zobaczymy, że tutaj jak maluję, to te nasze obiekty się pojawiają, ale na obiektach już nie. To znaczy trochę wejdą, bo Inkscape sprawdza pośrodku tych obiektów, no ale to nie ma znaczenia. W związku z tym, jeżeli sobie odwrócimy zaznaczenie, no to będzie nam już malowało tylko po tym obiekcie, tak? Czyli jeżeli tutaj gdzieś zacznę malować, no to nic się nie będzie działo, ale jak wjadę tutaj na ten obiekt, który jest naszym tłem, to już wychodzi całkiem nieźle. Tutaj można byłoby właściwie o sobie klikać w ten sposób, natomiast ja tutaj wymyśliłem, że będę jeszcze bardziej sprytny, no i pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz. Tryb tego naszego natryskiwania, tego naszego sprayu mamy ustawiony w ten sposób teraz, że będzie on malował tylko po istniejącej przestrzeni, więc możemy zrobić taką rzecz. Weźmy sobie ten napis, wejdziemy sobie tutaj w menu ścieżka i w tym menu ścieżka, mając zaznaczony ten napis, wybierzemy opcję odsuń dynamicznie. Nic się na razie nie zmieniło, ale kiedy wejdziemy w tryb y, narzędzia węzłów, to tutaj pojawił się taki diamencik, możemy go złapać, rozciągnąć sobie ten nasz napis i on się trochę powiększy. Tutaj w środku zrobiły się takie jakby obszary z dziurami, ale to sobie zaraz skorygujemy. Chodzi o to, żeby mniej więcej zrobić o taką przestrzeń. Kiedy ja teraz sobie to zatwierdzę w ten sposób, że kliknę obiekt w ścieżkę, ten obiekt stanie się normalny. Teraz tylko jeszcze musimy tutaj oczyścić te nadmiarowe punkty, które sobie stworzyliśmy, bo one są nam zupełnie niepotrzebne, będą nam tylko i wyłącznie psuły nasz efekt, więc ja usuwam te obiekty, zaznaczam je wszystkie, to znaczy te punkty, zaznaczam je wszystkie, klikam klawiszem, czy wciskam klawiszem delete, no i znikają nam te kształty, czy te punkty i dzięki temu mamy już tutaj sprawę załatwioną. Teraz to, co zrobimy, to sobie zaznaczymy nasze tło, wciśniemy Shift i zaznaczymy to, co jest w środku, albo po prostu objedziemy jedno i drugie, wejdziemy w menu ścieżka i zrobimy różnica. Czyli wycięliśmy sobie o taką dziurę w tym naszym tle. No i teraz już wiadomo, do czego to zmierza. Jeżeli zaznaczymy sobie nasze gwiazdki i wejdziemy do narzędzia natryskiwania, które jest tutaj, no to nasze gwiazdki natryskają się tylko, tylko i wyłącznie tam, gdzie w ogóle znajduje się jakiś kawałek tła. Tak, możemy sobie tutaj jeszcze raz do, dokładniej i precyzyjniej najeżdżać na ten już zamalowany obszar. Dzięki temu nam się te mniejsze gwiazdki drobne pojawią i będzie to jeszcze bardziej urokliwie wyglądało. Więc tutaj sobie zakolorujemy to wszystko dalej, natomiast jeszcze troszeczkę tutaj więcej w to włożymy takiego e, działania, takiego natryskiwania. Dzięki temu te małe gwiazdki się pojawią i będzie to wyglądało jeszcze fajniej i będzie tak bardziej różnorodnie wyglądało. Teraz zrobimy kolejny trik, ponieważ nie chcemy tutaj mieć takiej dziury w środku, więc zbliżymy sobie to, ten nasz widok, klikniemy na ten obiekt, który tutaj mamy, czyli ten obiekt w tle, wejdziemy w narzędzie edycji węzłów i usuniemy te wszystkie węzły, które są naszym wycięciem i dzięki temu w środku pojawiło nam się o, takie coś, takie wycięcie w kształcie tego napisu, nie? Bierzemy więc nas, nasz napis, wrzucamy go na górę, bo on na razie był pod spodem nowo utworzonych obiektów, dajemy mu kolor biały, no i teraz nie pozostaje już nic innego, jak tylko wejść sobie tutaj w wyrównanie i rozmieszczenie. Względem strony klikamy te dwa obiekty i dzięki temu nasz napis Let it Snow nie jest przykryty. To jest właściwie wszystko, ewentualnie można zrobić jeszcze jedną rzecz, zaznaczyć sobie kompletnie wszystko poza naszym tłem. Czyli tutaj musimy sobie przybliżyć to, kliknąć gdzieś na to tło, aby ono się odznaczyło, czyli mamy zaznaczone o wszystko to, co tutaj jest, nie? Teraz przeciąganie jest wszystkiego do wszystkiego, ja to wyłączę, bo inaczej Inkscape będzie się trochę krztusił, więc spróbujemy teraz zrobić, już będzie znacznie lepiej, może nie jest idealnie, ale i tak zadziałało to dobrze. Ok, teraz ja to wszystko zgrupuję, używając kombinacji klawiszy kontrol G, ale ten przycisk tutaj grupowania również by wystarczył. No i teraz zbliżymy się troszeczkę, klikniemy prawym przyciskiem myszy, powielimy sobie tą naszą grupę. Tej, która jest na wierzchu, damy sobie taki inny kolor. Wejdziemy tutaj najpierw w wypełnienie i kontur. Weźmiemy sobie narzędzie zakraplacza i zrobimy sobie, aby ten, te nasze wszystkie elementy miały kolor tego naszego tła. Troszeczkę je sobie ściemnimy, o tutaj używając, pamiętamy, że zmieniamy sobie tutaj na H S L, nie używamy R G B, tylko H S L. Bierzemy sobie tym suwaczkiem tutaj z L-ką, dajemy sobie, żeby to było ciemniejsze, no mniej więcej tutaj. Dajemy to jeszcze jeden taki powiedzmy piętro w dół, no i strzałką w dół powiedzmy, a bo tutaj widzę, że zmieniłem sobie teraz te zmiany kolorów, więc użyjemy takiego triku. To sobie odsuniemy na bok, klikamy sobie na to, co jest pod spodem, cofamy i teraz jak będę klikał w dół strzałką, a powinno nam zacząć wyłazić od spodu, że tak powiem, te nasze kształty. No i się to, to się teraz zdarzyło. Jak sobie spojrzymy z daleka, no to ten efekt nie jest specjalnie widoczny, ale jednak zyskaliśmy pewną taką dodatkową warstwę, dzięki temu to wygląda fajnie, jakby miało taką swoją lekką wypukłość. Jeżeli chodzi o ten materiał, to jest wszystko. Przypominam, że wciskając F możemy sobie zobaczyć tylko to, co jest na stronie i nic więcej. Jak widzicie, kartka jest bardzo prosta, pozostaje nam teraz wejść tylko w menu plik, tutaj kliknąć sobie eksport, wyeksportować sobie tą kartkę, no i możemy wysłać do rodziny i znajomych, ale przez internet, nie? <laughs> Z mojej strony to oczywiście wszystko. Życzę Wam świetnych, udanych, ciekawych świąt, fajnych prezentów, wszystkiego co jak najlepsze, a sobie życzę subskrypcji i lajków. <laughs> Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.